Z tego filmu dowiesz się, jak znaleźć pomysł na biznes, a opowie nam o tym Łukasz. Łukasz jest seryjnym przedsiębiorcą, który prowadził kilka firm. Zajmuje się już tak naprawdę przedsiębiorczością i prowadzeniem firm od czternastu lat. Obecnie rozwija sieć żłobków Happy House i inwestuje w nieruchomości.
Dokładnie.
Uczelnia ASBiRO to jedyna uczelnia w Polsce, w której wykładowcami są tylko i wyłącznie przedsiębiorcy. Mamy tutaj studia licencjackie, kurs podstawowy i studia podyplomowe M B A, więc znajdziesz coś na pewno dla siebie. Tymczasem wróć do oglądania tego filmu.
Gdzie zacząć szukać pomysłu na biznes?
Wiesz, ja uważam, że to zależy tak naprawdę. To jest takie najlepsza odpowiedź, bo są ludzie, którzy um, pracują gdzieś i widzą tam jakieś szanse dla siebie, e, robią coś, co im sprawia przyjemność i widzą, że to jest coś, co mogliby robić w przyszłości w ramach swojego biznesu. Ale są też ludzie, którzy robią w swoich pracach coś, czego nie chcą wykonywać i marzą o czymś innym, tak? Więc tak naprawdę uważam, że pomysłów należy szukać w sobie po prostu, tak? Zobaczyć, co komu sprawia przyjemność, jakie ma cele, marzenia, plany i szukać pomysłów biznesowych, które są zgodne z tym, do czego człowiek dąży.
Czyli po prostu nie próbować wchodzić na siłę w biznes, gdzie tylko widzisz pieniądze, a nie czujesz tego? Bardziej w tym kierunku.
Ja tak właśnie uważam, że jakby pieniądze to jest coś dodatkowo, że nie warto wchodzić w biznesy, które są tylko i wyłącznie dla pieniędzy. Bo ja miałem taką, taką sytuację, że byłem w biznesie, w którym no, całkiem fajne pieniądze zarabiałem, natomiast no, nie byłem w tym szczęśliwy. I uważam, że to nie jest dobra droga na jakieś długodystansowe szczęście.
Jak według Ciebie można zweryfikować, czy warto dany pomysł na biznes zacząć realizować, czy nie?
No jest kilka sposobów. Jeden z takich sposobów to właśnie zweryfikować, czy jest to zgodne z tym, do czego dążymy, co chcemy w życiu osiągnąć. Kolejna rzecz, no to przygotować jakiś wstępny biznesplan. Nie musi to być jakiś nie, elaborat, tylko chociaż na kartce papieru przygotować taki biznesplan. Dzisiaj właśnie mam szkolenie, na którym będę chciał pokazać, jak taki biznesplan powinien wyglądać. I potem z tym biznesplanem no, wypadałoby pójść w rynek, tak? Sprawdzić, czy są osoby, które byłyby zainteresowane tym biznesem, a najlepiej sprawdzić, czy będą osoby, które będą chciały zainwestować w ten biznes, bo uważam, że to jest najlepsze, najlepsze badanie biznesu. Iść do kogoś, kto jest bardziej doświadczony w biznesie albo w tej branży i zobaczyć, czy ta osoba zobaczy perspektywę, jakieś szanse rozwoju tego biznesu na podstawie tego biznesplanu.
A myślisz, że warto przykładowo też zanim zaczniemy inwestować, zrobić im jakiś budżet, sprawdzić koszty, jakie załóżmy, czy w ogóle to, to sprawdza się w Excelu?
No tak, no to jest podstawa, jedna, jedna ze składowych biznesplanu. No nie warto wchodzić w biznes, w którym nie policzy się kosztów i potencjalnych przychodów.
Okej. Właśnie pytam się, bo właśnie nie każdy wie o tym i właśnie to jest fajne.
Mhm.
I myślisz w takim razie, w jaki biznes nie warto wchodzić, jakby jakiego biznesu nie warto otwierać?
Mhm. Wiesz co, to jest tak, że Coś, co jest dobrym pomysłem dla mnie, może być nie, nie być dobrym pomysłem dla ciebie. Tak samo coś, co nie jest pom- dobrym pomysłem dla mnie, będzie dobrym pomysłem dla ciebie. Więc to znowu zależy od człowieka, od jego predyspozycji, celów. Więc ja uważam, że nie warto wchodzić w biznesy, które są nakierowane tylko i wyłącznie na zysk, na, na osiągnięcie jakiegoś tam sukcesu finansowego. Nie warto wchodzić w coś, co, co tak naprawdę człowiek nie czuje, nie chce robić i nie jest zgodne z jego potrzebami i planami.
Pierwszy biznes. Lepiej myślisz, żeby otworzyć samemu czy ze wspólnikiem?
Wiesz, no, mówi się, że nie powiadały jaskółki, że niedobre są spółki, natomiast, natomiast myślę, że no, w kupie siła, tak? I jeżeli jest kilka osób, które mają różne kompetencje i nawzajem się uzupełniają, nawzajem motywują i napędzają, to dlaczego nie, nie stworzyć biznesu razem? To zależy, kto ma jakie potrzeby, jakie ma, jaki ma sposób funkcjonowania, pracy. Natomiast wydaje mi się, że więcej można osiągnąć działając w zespole.
Coraz popularniejsza jest franczyza i myślisz, że jako pierwszy biznes warto znaleźć jakiś pomysł samemu i zacząć go rozwijać od zera, czy wejść we franczyzę, żeby dostać już gotowy plan, know-how i też mieć po prostu powiedzmy od kogoś, kto tam będzie cię w tym wspierał.
I to znowu zależy od człowieka, tak? No bo są ludzie, którzy lepiej się czują we franczyzie, że lepiej, lep, lepszym pomysłem dla nich będzie wejście w jakiś model biznesowy, który jest z góry przygotowany. Ja słyszałem też taką teorię, że najlepszą szkołą biznesu jest, biznesu jest M L M. To najlepiej wejść w jakieś M L M-y, pouczyć się sprzedawania, kontaktów, sprzedaży, jakby nawiązywania tych relacji. A są ludzie, którzy po prostu sami muszą przecierać szlaki, sami chcą założyć jakiś swój biznes, wymyślić wszystko od podstaw. To, to jest indywidualna kwestia. Ja uważam, że trzeba próbować różnych rzeczy i sprawdzić, w czym się człowiek najlepiej czuje.
Wspomniałeś odnośnie M L M-u, to bardzo dużo ludzi, ja na przykład widzę, że tak piętnuję trochę ten M L M, ale widzę, że dużo moich znajomych zaczynało, kiedy powiedzmy, nie wiem, było w liceum czy na studiach od M L M-u, tam właśnie tak jak ty mówisz, nauczyli się budować relacje sprzedaży, a teraz albo prowadzą swoje firmy, albo są bardzo dobrymi sprzedawcami w innych firmach, czyli właśnie tam zapoczątkowali po prostu te swoje działanie.
Mhm.
Kwestia tego, że potem wiadomo, musi pewne rzeczy jakby przepracować, ale bardzo fajnie, że potem zaczęło mi się to rozwijać, dzięki temu, że między innymi złapali dużo kontaktów, które potem mogli wykorzystać i zrobić coś wspólnie.
Mhm.
Um, a co sądzisz o tym, czy warto zamienić swoją pasję w biznes? Bo przykładowo, jeśli załóżmy, ktoś lubi wędkarstwo, otworzy sklep wędkarski i będzie myślał, że z racji tego, że jest dobrym wędkarzem, też będzie mu dobrze szedł sklep wędkarski, a potem to nie będzie mu szło. Czy myślisz, nie wiem, że ta pasja może mu zbrzydnąć, albo nie wiem, może po prostu tego nie lubić dalej? Jakby, nie wiem, czy miałeś może znajomych, albo czy ty może miałeś tak, że
Wiesz co, wiem, co masz na myśli. Pasja i biznes to są dwie różne rzeczy jak dla mnie. Znaczy ktoś, kto, ktoś, kto jest dobrym wędkarzem, to jest jedno, ale bycie dobrym przedsiębiorcą to jest zupełnie inna dziedzina. Można być dobrym wędkarzem i kiepskim przedsiębiorcą, a można być dobrym przedsiębiorcą i kiepskim wędkarzem. Jest taka bardzo fajna książka Mit Przedsiębiorczości. W ogóle polecam wszystkim, którzy chcieliby zamienić swoją pasję na, na biznes. Tam Michael Gerber No, opisuje, jakie są problemy osób, które zakładają biznes z powodu swojej pasji. Że w pewnym momencie jakby ta pasja przeradza się w taką techniczną um, pracę u podstaw i to wypala człowieka, jakby sprawia, że jemu nie tylko nie sprawia przyjemność biznes, ale również ta pasja, która kiedyś sprawiała mu satysfakcję. Więc jeżeli ktoś chce budować biznes na pasji, to jest dobry pomysł, ale trzeba od razu myśleć o tym, żeby tak poukładać ten biznes, żeby można było w nim nie pracować. Żeby to inni pracowali i tylko żeby ten, kto zakłada ten biznes, mógł to nadzorować i sprawdzić, czy wszystko funkcjonuje, pilnować jakości, no i cieszyć się tym, co robi, co lubi robić.
W takim razie dzięki za udzielenie wywiadu. Mamy nadzieję, że te wskazówki były dla Was wartościowe. Jeśli materiał Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i zachęcamy do oglądania kolejnych materiałów na, na kanale naszej uczelni, gdzie również dowiecie się, jak rozwinąć swój biznes.